Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Jako wprowadzenie do tego naszego dzisiejszego internetowego spotkania powiem tak. Dzięki tym słowom Maryi, czyli tym, o których za chwilę opowiem, odzyskałem prawdziwy obraz Chrystusa, Kościoła, ale także i jej samej. O co chodzi? Ano o to chodzi, co teraz się rozchodzi, to znaczy teraz właśnie sobie o tym opowiemy. 21 kwietnia, co tu leży? A, dobra, jeszcze raz. 21 kwietnia bieżącego roku ukaże się moja druga książka pod tytułem Tajemnica ukrytej Miriam. Cicha i skuteczna walka duchowa, Maryja jako przewodniczka w walce duchowej, która jest walką cichą, ale też skuteczną, ponieważ pełną pokory i posłuszeństwa, czyli tego, co cechowało Maryję i co było zupełnie obce demonowi. To znaczy, wszędzie tam, gdzie jest bunt, tam jest pycha, ponieważ bunt wynika z pychy. Pycha powoduje odrzucenie autorytetów. Wszędzie tam, gdzie jest nieposłuszeństwo, tam jest po prostu szatan, tam jest diabeł, diabolos, ten, który nas dzieli, rozdziela w nas serce od rozumu, doprowadza do skłócenia między sercem a rozumem. Tajemnica ukrytej Miriam, czyli druga moja książka, miała się ukazać w tamtym roku jesienią, ale wydawnictwo opatrznościowo przeniosło tę premierę właśnie na kwiecień. I tak się zastanawiałem, dlaczego kwiecień? Dlaczego w kwietniu ma się ukazać moja książka? Tajemnica ukrytej Miriam jest dedykowana, to znaczy dedykowałem ją moim zmarłym rodzicom, świętej pamięci mojej mamie i świętej pamięci mojemu tacie. Moja mama zmarła 24 kwietnia 1996 roku. Premiera tejże książki, która jest dedykowana między innymi już zmarłej mojej mamie, będzie miała miejsce 21 kwietnia, jakby 3 dni przed, znaczy jakby, no dosłownie 3 dni przed kolejną rocznicą śmierci mojej mamy. Dla mnie to nie jest przypadkowe, ponieważ Pan Bóg, a wierzymy, że jest opatrznością, jest miłosierdziem Bożym, jest miłością, działa w konkretnym czasie i w konkretnym miejscu.
Dlatego też to jest dla mnie wskazówka, że rzeczywiście tajemnica ukrytej Miriam, to o czym opowiadam w tej książce, opierając się na Piśmie Świętym, na ojcach pustyni, na ojcach Kościoła, jest tym, co o sobie chce opowiedzieć Maryja jako nasza matka, ponieważ Maryja mówi do mnie: zobacz, premiera będzie 21 kwietnia, tuż przed śmiercią twojej mamy, ja jestem teraz twoją mamą, tą, która cię prowadzi do swojego syna. Tak, i rzeczywiście tak to odczytuję. Kiedy pisałem tę książkę, zastanawiałem się, jaki tytuł dać tejże. I usłyszałem wtedy w czasie modlitwy różańcowej, oczywiście nie miałem żadnych wizji, nie jestem żadnym mistykiem, nie miałem żadnych snów proroczych, absolutnie nic z tego, ale po prostu w czasie Różańca Świętego, w którym omadlałem to, jaki tytuł ma mieć ta książka, przyszły do mnie takie słowa, usłyszałem je w sercu. Oto ja, Maryja, cicha i niewidzialna. Tak, kiedy patrzymy na Maryję jako na matkę Syna Bożego, jako na kecharitomene pełną łaski, jako na Theotokos, Bogu Rodzice, czyli matkę nie tylko Chrystusa, ale matkę Boga, matkę Zbawiciela, matkę Stworzyciela, to widzimy ją jako tę, która jest cicha i niewidzialna. Ta książka pozwala nam odzyskać prawdziwy obraz tego, kim jest Maryja, bo trochę zamieszania, wydaje mi się, jest z Niepokalaną. Niektórzy chcą ją widzieć zupełnie inaczej, niż ona sama siebie przedstawia. Kiedy patrzymy na Maryję oczyma Słowa Bożego, to widzimy całą prawdę nie tylko o niej, ale także i o Chrystusie i o Kościele. A przecież Maryja uczy nas rozpoznawać Chrystusa w Słowie Bożym i rozważać Słowo Boże w sercu i sercem. To znaczy, jeśli nie czytamy Pisma Świętego, nie znamy nie tylko Chrystusa, jak to mawiał święty Hieronim, ale również nie znamy Maryi. Nie ma Maryi, która jest poza biblijna, tylko ta, która jest opisana w Piśmie Świętym, czyli cicha, ukryta, milcząca, niezwykle skuteczna w swojej ukrytej, niewidzialnej obecności, jest prawdziwą Maryją. Żadna inna. I rzeczywiście Maryja doprowadziła mnie do obrazu i mam nadzieję, że również każdego z nas doprowadzi do prawdziwego obrazu o niej samej. Pamiętacie, i nieraz o tym mówiłem, że Maryja przywróciła memu sercu pragnienie czytania Pisma Świętego, to znaczy, kiedy zacząłem odmawiać Różaniec Święty, a Różaniec Święty jest modlitwą biblijną, bo przecież w Różańcu Świętym odmawiamy modlitwy zapożyczone z Pisma Świętego. Ojcze nasz, modlitwa, której nauczył nas Chrystus, Zdrowaś Maryjo, są to słowa, które do Maryi wypowiedział Archanioł Gabriel, a zatem Różaniec jest modlitwą stricte, czyli ściśle biblijną.
Kiedy zacząłem rzeczywiście sercem odmawiać różaniec i oczywiście dużo mi jeszcze brakuje, żeby całym sercem różaniec odmawiać, ale każdy z nas jest w tej drodze do nieba, w której się uczy. A Maryja jest przewodniczką do nieba, bo jest bramą niebios. Nie jest niebem, ale ona jest bramą niebios, jest jednocześnie królową nieba i ziemi. To Maryja przez różaniec wzbudziła we mnie pragnienie czytania Słowa Bożego, regularnego czytania Słowa Bożego, rozmyślania nad nim, to znaczy czytania go tak, jak ona to czyniła, sercem i w sercu. Utrzymywania w sercu Słowa Bożego, ukołysania w sercu Słowa Bożego, uczynienia ze Słowa Bożego mojego słowa, które jednak nie jest moje, ale pochodzi od Boga i do Boga kieruje. I kiedy zacząłem czytać Pismo Święte, zacząłem czytać proroków, Ewangelię, Apokalipsę, szczególnie 12 rozdział, o którym też jest dużo w książce, tam też jest mowa o Maryi, która jako niewiasta ukrywa się na pustyni. Pustynia to jest takie słowo kluczowe dla zrozumienia tego, kim jest Maryja. Pustynia, właśnie pustynia jest tym słowem, które nam pozwala zrozumieć, kim jest niepokalana. To kiedy zacząłem czytać Ewangelię, Apokalipsę, uświadomiłem sobie, że Maryja jest zupełnie kimś innym, niż mi się wydawało. To znaczy Maryja doprowadziła mnie do czytania Pisma Świętego, do rozpoznawania w Piśmie Świętym Słowa Żywego i jednocześnie, doprowadzając mnie do Słowa Bożego, wskazała na samą siebie, jako na tę, która jest ukryta w Słowie Bożym. A zatem im bardziej zbliżałem się do Słowa Bożego, im bardziej Maryja wzmacniała we mnie to pragnienie czytania Słowa Bożego sercem, tym bardziej poznawałem, kim jest Maryja. Maryja w Ewangeliach wypowiedziała niewiele słów i myślę, że nawet tych niewielu słów nie zawsze się trzymamy. Dużo dopowiadamy sobie na temat Maryi, które jest kompletnie antybiblijne, antyewangeliczne. Tylko przez Pismo Święte można poznać, kim jest Maryja. I książka Tajemnica ukrytej Miriam właśnie jest o tym. Jak przez Słowo Boże poznać Maryję, która jest ukryta w sercu każdego z nas. Tak jak była ukryta podczas drogi krzyżowej, gdzie nie kłóciła się z oprawcami, którzy skazali na okrutną śmierć jej jedynego syna, ale im towarzyszyła. Święta Brygida Szwedzka mówi o tym, że Maryja najwięcej czasu spędzała spośród apostołów z Judaszem, z tym, który najbardziej potrzebował Bożego miłosierdzia i który, można powiedzieć, nie znał miłości. Pytanie, czy właśnie ja nie jestem takim Judaszem? Słowem kluczowym do zrozumienia tego, kim jest Maryja, to pustynia, o której mówią prorocy, ale także Księga Apokalipsy. I ta moja druga książka jest właśnie również o tym, o duchowości pustyni.
Wprowadzenie do książki, do tej mojej drugiej książki, Tajemnica ukrytej Miriam, napisał autor Pokajania. Powiem wam szczerze, niesamowita medytacja, która służy jako wprowadzenie do tejże książki. Zresztą autora książki Pokajanie nie trzeba przedstawiać. Jest on mocno osadzony sercem, nie tylko rozumem, ale sercem w Słowie Bożym, w ojcach Kościoła, ojcach pustyni, a zatem serdecznie dziękuję, Ojcze, za to wprowadzenie. Bardzo was serdecznie polecam, żebyście w tej książce również wprowadzenie przeczytali. Książka ma ponad 200 stron, a zatem nie jest to jakiś gruby buch, który trzeba ze sobą nosić pół roku, żeby się w niego wczytywać. Absolutnie nie. Natomiast w książce również podejmuje się oceny skuteczności rozwoju duchowego, jaki oparłem na Maryi, kiedy jeszcze jej do końca nie znałem, i porównuję, jak bardzo zmienia się nasze postrzeganie naszych słabości, kruchości, grzeszności, ale również i tego, że jesteśmy wybrani i wyjątkowi w oczach Boga, kiedy dajemy się poprowadzić Maryi przez kolejne księgi Pisma Świętego. Maryja prowadzi nas od Księgi Rodzaju, bo ona jest nową Ewą i w protoewangelii w trzecim rozdziale jest mowa o tym, że niewiasta zdepcze głowę węża, ta stopa niewiasty również ucierpi. I Maryja, pojawiając się w Księdze Rodzaju, jako nowa Ewa, pojawia się w ostatniej księdze Pisma Świętego, w Księdze Apokalipsy, jako ta, która ukrywa się na pustyni. Co oznacza pustynia i dlaczego dziś, szczególnie dziś właśnie w kwietniu 2022 roku tak ważna jest duchowość pustyni? To wszystko wyjaśniam w książce. W tejże opisuję również wydarzenie, które bardzo przeżyłem, w którym brałem udział 2 lata temu, zdaje się w październiku, kiedy to pod łódzką katedrą z różańcami broniliśmy owego kościoła, owej katedry. No właśnie przed tymi, które się definiowały jako kobiety wolne, kobiety popierające tak zwaną aborcję. Opisuję to wydarzenie, na które teraz patrzę zupełnie inaczej. Dlaczego na to wydarzenie patrzę zupełnie inaczej? Ponieważ teraz patrzę na nie przez Słowo Boże. Do tego Słowa Bożego doprowadziła mnie Maryja przez Różaniec Święty. Dlatego wiedz o tym, że jeżeli odmawiasz różaniec konsekwentnie, codziennie, nieważne jak on ci wychodzi, czy jesteś zmęczony w czasie różańca, czy też nie, jak bardzo jesteś skupiony, czy też nie. Różaniec to nie jest siłownia, tutaj nie musisz wykazać się duchową siłą, absolutnie nie. Różaniec jest taką łódką, na którą wsiadasz i która nas kołysze, ale nie po to, żebyśmy zasnęli, tylko po to, żebyśmy dali się unieść tej, która jest królową aniołów, królową patriarchów, królową proroków.
Zupełnie inaczej patrzę na to wydarzenie, w którym brałem miejsce, na ową obronę katedry przed tak zwanymi piekielnymi kobietami. O tym również opowiadam ze szczegółami w książce. No i stawiam pewną diagnozę opartą na Słowie Bożym. Jest tam sporo treści, tak sobie myślę, że ta książka jest dla mnie niezwykle ważna, ponieważ no właśnie do tej tajemnicy ukrytej Miriam, do postrzegania Maryi jako ukrytej Miriam doprowadziła mnie właśnie ona, kiedy w czasie już wspomnianego wcześniej Różańca Świętego, modlitwy różańcowej, usłyszałem w sercu słowa od niej: jestem cicha i niewidzialna. Tak, właśnie taka Maryja jest cicha i niewidzialna, żeby mogła towarzyszyć każdemu, nawet największemu grzesznikowi, czyli mi. Gdybym zobaczył Maryję jako królową z berłem w koronie, z drogimi sukniami pełnymi brylantów, diamentów, to na pewno bym do niej nie podszedł, no bo jak podchodzić do królowej, skoro samemu się jest grzesznikiem i człowiekiem o kruchym sercu. Dlatego Maryja jest ukryta, aby była ujawniona w sercu każdego, nawet największego grzesznika, czyli również w moim sercu. I w twoim też, bo jesteśmy wszyscy grzesznikami. Książka składa się z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ośmiu rozdziałów. Jest w niej również zawarta modlitwa do świętego Józefa, modlitwa do świętego Józefa, w którym sercu również się ukrywamy. Ta modlitwa, którą kończymy nasz poranny różaniec, ten o godzinie 5 rano, no bo poranny różaniec. Tajemnica ukrytej Miriam. Książka składa się z 8 rozdziałów. Pierwszy rozdział: Zostaniesz wyprowadzony na pustynię. Drugi rozdział: Maryja, Matka Serca Miłosiernego. Trzeci rozdział: Maryja jako orędowniczka i wspomożycielka wiernych. Czwarty rozdział, to jest chyba ten przełomowy, pancerz w walce duchowej. Piąty rozdział, 8 błogosławieństw. Szósty rozdział, święty Józef, bo bez świętego Józefa o Maryi nie można mówić. Siódmy rozdział, istota duchowości ukrytej Miriam. Ósmy rozdział, wyjście z ukrycia. I zakończenie. Zwycięstwo przyjdzie przez niepokalaną, a do tego, jak już rzekłem, jest dołączony tak zwany modlitewny pakiet ocalenia ukrytej Miriam. Będę jeszcze o tej książce mówił, ona ukaże się dokładnie 21 kwietnia 2022 roku, no obecnego roku. Również dostępna będzie oczywiście w sklepiku mocwsłabości.pl. Chcę zakończyć to nasze spotkanie bardzo krótkie Cytatem z mojej ulubionej książki. Tak widziałem Niepokalaną. Jest to książka autorstwa ojca Dolindo Ruotolo, po raz pierwszy wydana 100 lat temu. Ta książka jest w sklepiku Moc Słabości, to jest oczywiste, no, mnóstwo osób, wielu z was tę książkę zamówiło. Niezwykłe rozważania ojca Dolindo Ruotola, również jego wizje, to znaczy jego wewnętrzne lokucje, w których spotykał i słyszał Maryję. To znaczy w tej książce Maryja przez ojca Dolindo mówi, kim jest i jaka jest. Uwaga, w oparciu również o Słowo Boże, a nie o własne widzimisię. I oto Maryja mówi o sobie w ten sposób. Posłuchajcie. Świat jest dlatego tak opuszczony i nieszczęśliwy, bo nie ma, uwaga, zaufania do Boga i nie ma zaufania do mnie, mówi Maryja do ojca Dolindo. I dlatego ucieka od miłosierdzia i trwa w swoim smutku, a Jezus chce, abym była matką miłosierdzia, gdyż jako matka mogę wzbudzić większą ufność. Jeżeli chcemy komuś zaufać, to musimy mu, uwaga, zaufać, czyli zawierzyć, czyli również być posłuszni temu, co mówi, pójść za Jego słowem, posłuszeństwo, posłuch, pójście za słuchem, za tym, co słyszę. I dalej Maryja mówi, czy nie wiecie, że aby odnawiać serca w Jezusie Eucharystii, trzeba je najpierw odnowić w zaufaniu i miłości do mnie. Nie będziemy w stanie przyjąć całym sercem Jezusa Eucharystycznego, nawet jeżeli będziemy w stanie łaski uświęcającej, tak głęboko do serca, jeśli nie zaufamy, nie zawierzymy Chrystusowi. Wiem, że zniechęca was wasza nędza, ale powiedzcie mi, czy przedmiotem miłosierdzia nie jest nędza? Czy nie wystarczy akt pokory, aby przemienić nędzę w wołanie miłości? Grzeszycie, skupiacie się na sobie, patrzycie z niepokojem na wasz grzech, zniechęcacie się i dlatego zamiast się upokorzyć, stajecie się wyniosłe, wpadacie, uwaga, w diabelską pychę, która chciałaby wstrząsnąć każdym waszym zniewoleniem, w tę pychę, która każe wam sprzeciwiać się. Czyni was niecierpliwymi, gwałtownymi, zazdrosnymi i zawistnymi. O moje córki, pokora nie rodzi się z grzechu, ale ze świadomości, że stworzenie jest niczym i jest zadowolone, gdy się tak czuje. Grzech jest smutnym zadufaniem w sobie. Nie czyni w was pustyni, ale wypełnia jeszcze bardziej wami samymi, rodzi w was pychę, która się chlubi pozorną wielkością, rodzi pychę, która się denerwuje, kiedy ukazuje się w całej swojej nędzy. Taka pycha jest bardzo niebezpieczna, bo zabija ufność. I w ten sposób dusza, czując się winną, uważa, że poprawa jest niemożliwa. Myśli o zostawieniu każdego dobrego dzieła, uważa, że jest przeznaczona do piekła, że jest wroga wszystkim. Czuje nienawiść, zazdrość, złość, sprzeciw.
Tyle ojciec Dolindo, a właściwie słowa, jakie ojciec Dolindo usłyszał od Maryi. Bardzo Was serdecznie zachęcam do udziału w naszym porannym różańcu o godzinie 5 rano i już teraz Was informuję, że za 2 tygodnie, 21 kwietnia, ukaże się moja druga książka Tajemnica ukrytej Miriam, a w czerwcu moja trzecia książka poświęcona ojcu Dolindo Ruotolo i tajemnicy zawierzenia, zaufania przez pokorę i posłuszeństwo. Dziękuję Wam wszystkim za wsparcie modlitewne, ale też finansowe, za każde dobre słowo, za to, że razem zmierzamy do nieba. Szczęść Boże.